Dzień dobry. Wróciłam właśnie z mojego spaceru. Jestem całkiem rozczochrana, ale naprawdę to nie jest chyba najważniejszą rzeczą, jak człowiek wygląda. Dzisiaj są mojej córki urodziny i taka nadeszła mi refleksja, myśląc o tej dziewczynie, która zginęła, właśnie dziewczynie z Ukrainy, która tak zginęła taką tragiczną, głupią śmiercią, bo inaczej tego nie można nazwać, przez człowieka, który psychicznie chory, który powinien być zamknięty w zakładzie psychiatrycznym, a nie chodzić po naszych ulicach i siadać obok naszych dzieci albo nasze dzieci siadać obok niego. A to jest też taka przestroga, żeby nigdy nie siadać chyba teraz tyłem do nikogo, bo nie wiadomo, co u kogo w głowie siedzi i co może się stać. Jest to wielka tragedia, bardzo, bardzo mi przykro, że tak właśnie się stało. I będąc matką czworga dzieci, to wiecie, to jest naprawdę przykro. Ja wiem, że jeżeli moi chłopcy byliby w tym czasie z nią tam w pociągu, to na pewno by inaczej zareagowali, bo ja rozumiem, no może ktoś od razu tego nie zobaczył, no ale przecież widzieli, że on ma nóż i atakuje i nikt z tych mężczyzn, którzy tam siedzieli, to naprawdę to nie były jakieś drobne, małe kobiety, które się wystraszyły i nie wiedziały, co robić, tylko tam siedzieli mężczyźni i widzieli, co się dzieje i nikt nie zareagował, nikt nie złapał go za rękę, nikt nie chciał go obezwładnić i po prostu zaprzestać, żeby nie doszło do takiej tragedii. Jest bardzo przykre i to była sprawa, która nie była tu właśnie nagłośniona. Ja myślę dlatego, że to była biała kobieta i dlatego, bo gdyby to była czarna kobieta i biały mężczyzna by ją zaatakował, to dla mnie tu już byłyby protesty, ludzie by chodzili po ulicach, protestowali, byłoby to bardzo nagłośnione. No ale że to była po prostu biała kobieta, więc cichosza, nic się nie stało. Także dla mnie to tak działa, ja nie wiem i ja nie jestem żadną rasistką, żeby ktoś sobie nie pomyślał w ten sposób, bo dla mnie to nie liczy się kolor skóry człowieka, tylko po prostu jakim się jest, bo nie jest powiedziane, że każdy biały człowiek jest dobry, albo każdy czarny, czy tam zielony, kolorowy, jaki tam ktoś jest, że jest dobry, bo każdy jest inny i kolor nie wyznacza naszej dobroci. Ale po prostu ja czuję, że jeżeli by to była czarna kobieta zaatakowana przez białego mężczyznę, to na pewno ci panowie, którzy tam siedzieli, by na to zareagowali. Moja Alexa się odzywa. Aby zareagowali na to i na pewno może by się to inaczej skończyło. A jeżeli by się skończyło też taką tragedią, to ja wiem, że tu byłyby protesty na ulicach i pokazywano by w telewizji i tak dalej. A to było najpierw bardzo cicho o tym, a dopiero zaczęli się ludzie pomału, pomału dowiadywać, więc bardzo przykro, bardzo przykro, że takie rzeczy się dzieją w Ameryce. No dzieją się na całym świecie, tego się nie da uniknąć, ale jest przykro, że my w 2025 roku nie reagujemy, tylko obchodzi nas tyle co nic, jeżeli komuś się dzieje krzywda. No na razie, żegnam się z Wami, pa!